dziewiętnastego listopada, Michał Baraniewicz, witam Państwa w dzisiejszych wiadomościach Regionalnej Telewizji Opolskie. W Nysie dyskutowano o prawach kobiet. Gościem specjalnym była europosłanka Lidia Geringer de Oedenberg.
Życie, które no, dla wielu kobiet jest dramatem tak naprawdę.
Kolejna porażka akademików. Stal Nysa, Jadar Siedlce jeden trzy.
Troszeczkę wyglądaliśmy tak, jak, jakbyśmy byli daleko od formy.
Jaki wynik, takie granie. Niestety.
Europosłanka Lidia Geringer de Oedenberg wsparła Europejskie Centrum Praw Kobiet w Nysie. Sobotnie założycielskie spotkanie w muzeum przyciągnęło wiele pań, głównie działaczek samorządowych, społecznych, urzędniczek i słuchaczek Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a także panów, dla których prawa kobiet to nie tylko hasła.
Misją stowarzyszenia jest działanie na rzecz równouprawnienia kobiet i mężczyzn. Jednak najistotniejszym problemem, z jakim ma się zmierzyć, jest przemoc w rodzinie. Jej ofiarami są głównie kobiety.
Chcemy dbać o ich interes też w rodzinie i tym samym przeciwdziałać przemocy wobec kobiet.
Anna Iskra ofiarami przemocy zajmuje się zawodowo. Do założenia Europejskiego Centrum Praw Kobiet w Nysie skłoniło ją życie.
Życie, które no, dla wielu kobiet jest dramatem tak naprawdę. I myślę, że wspólnymi siłami, wspólnie my kobiety, łącznie z mężczyznami, którzy będą wspierać nas w działaniach, będziemy mogli pomóc osobie, która została skrzywdzona przez swojego partnera.
Inicjatywę poparła europosłanka Lidia Geringer de Oedenberg.
Pierwszą przyczyną śmierci kobiet w całej Unii Europejskiej nie są choroby ani żadne wypadki, tylko jest przemoc w domu.
Tylko zmiana mentalności Polaków i podniesienie samoświadomości kobiet pozwoli im w pełni uczestniczyć w życiu społecznym i decydować o ważnych sprawach dotyczących sfery zarówno prywatnej, jak i politycznej.
Cieszę się, że to stowarzyszenie, które teraz powstaje w Nysie, Europejskie Centrum Praw Kobiet, będzie pomagało kobietom, które czasami nie wierzą w swoje siły, zarówno żeby się przeciwstawić przemocy w domu i sięgnąć po władzę.
Była senator Apolonia Klepacz zaproponowała, by przy Nyskim Centrum powstał Bank Kobiet. To fińska koncepcja będąca deklaracją obecności, swojego rodzaju ofertą kwalifikacji tworzoną przez panie i dla pań. Nyski Bank mógłby nosić nazwę B A K.
Bank Aktywnych Kobiet. To jest tak troszeczkę jak bak do samochodu. Nalejemy tego paliwa i tym paliwem będą właśnie kobiety. Ich ogromny potencjał.
Stowarzyszenie zamierza pomagać wszystkim kobietom bez względu na przynależność do centrum czy partii politycznej. By móc rzeczywiście skutecznie działać, Anna Iskra chce też podjąć współpracę z instytucjami i innymi organizacjami kobiecymi. Co cieszy, przedsięwzięcie wsparli także mężczyźni. Na inicjalne spotkanie przybyli na tyle licznie, że w statucie wprowadzono niezbędną zmianę. Od tej pory nie jest już zarezerwowane tylko dla pań.
Andrzej Sznejweis jest jednym z najciekawszych twórców Opolszczyzny. Uprawia głównie grafikę artystyczną i rysunek, a także ilustrację książkową oraz prasową. Jest wiceprezesem Opolskiego Związku Polskich Artystów Plastyków. Swoje prace pokazywał zarówno w galeriach w kraju, jak i za granicą. Obrazy i słowa to tytuł wystawy, którą zaprezentował w Nysie.
Wernisaż miał miejsce w minioną sobotę w Galerii Bastionu Świętej Jadwigi. Obrazy i słowa współtworzą grafiki i słowo poetyckie.
Moje obrazy są mocno ilustracyjne, więc nie jakby kontynuują ten wątek, który jest w tekście i odwrotnie. Tekst, który koło nich występuje, ładnie się do nich przy, ładnie do nich przywiera. Jest, jest przedłużeniem tej anegdoty, która jest na obrazie.
Artysta kolorem operuje subtelnie, wręcz ostrożnie, chętnie posługuje się szczegółem, wokół którego nadbudowuje historię. Połączenie obrazu z materią słowa jest wyrazem poszukiwań nowych form wyrazu. Tekst często staje się kluczem do rysunku i otwiera przed odbiorcą nowe perspektywy interpretacyjne.
To są osobiste wyznania również i w obrazie, ale obraz ma też tę zaletę, że nie prezentuje niczego dosłownie, a za słowo no, odpowiedzialność jest jednak trochę większa.
Do Nysy Andrzeja Sznejweisa zaprosiła członkini Nyskiej Grupy Artystycznej Jolanta Tacakiewicz-Lipińska.
Są to obrazy, bo tak trzeba o tym powiedzieć, to są grafiki, ale, ale nie są, nie są takie ostre grafiki, są bardzo rozmalowane przez, przez akwatintę i przez kolor dodany, że mają tą niesamowitą zaletę, że pobudzają do myślenia.
Artysta zadeklarował chęć współpracy z Nyskim Domem Kultury. Jego grafiki mają wzbogacić najnowsze wydawnictwo, zbiór legend nyskich. Wystawa Obrazy i słowa dostępna będzie do trzynastego grudnia.
Mistrzowie pierwszej ligi w coraz większym dołku. Po siedmiu kolejkach Stal Nysa na swoim koncie ma aż pięć porażek. Tym razem podopieczni Jarosława Stancelewicza oddali na własnym parkiecie trzy punkty zespołowi Jadara Siedlce.
Nieśmiało pisany w czasie wakacyjnej przerwy scenariusz, że w nowym sezonie stalowcy będą mieli duże problemy z wejściem do pierwszej czwórki, powoli staje się faktem. Spadek formy czy może brak motywacji. Wiele osób przewidywało, że brak awansu do Plus Ligi wpłynie na akademików demobilizująco, ale nikt się nie spodziewał, że zespół, który utrzymał trzon składu z poprzednich rozgrywek, nowy sezon zacznie tak słabo. Z zespołem Jadara stalowcy wygrali tylko jednego seta, choć goście nie pokazali niczego nadzwyczajnego.
Cieszymy się na pewno z kompletu punktów. Jechaliśmy tutaj z zamiarem walki. Jak widać, nasza waleczność <clears throat> przyniosła nam trzy oczka.
Zaś co do naszych przestojów, co jest naszym mankamentem od początku, absolutnie nie jestem zadowolony i ten mecz się powinien skończyć jakieś pół godziny szybciej.
W tym sezonie Stal Nysa traci punkty na wyjeździe. Niepokojące jest to, że traci punkty również na swoim parkiecie.
Jaki wynik, takie granie. Niestety nie wykorzystaliśmy własnej sali, to jest nasz, zawsze był nasz atut. Zawsze mecze, które graliśmy u siebie, graliśmy dobrze zagrywką, dobrze w przyjęciu. Niestety, te, zwłaszcza drugi element, przyjęcie, zawiódł no, na całej linii. Efektem było <clears throat> nawet wpuszczenie młodego Binka na boisko. No i świadczy to o, o pozostałych ludziach, którzy grają na tej pozycji.
Na szczęście inni też gubią punkty, a wyniki poszczególnych meczy są jakże często zaskakujące. Pomimo ostatnich porażek kibice Stali nadal wierzą, że Nysa zacznie wygrywać.
Zagraliśmy bardzo, bardzo słabo. Mogę tylko ze swojej strony przeprosić kibiców i wszystkich dzisiaj tutaj zebranych na, na hali za naszą postawę, ponieważ no, nie przystoi na własnej hali, będąc gospodarzem, grać tak słabo. Nie ma mowy o czymś takim, o jakimś lekceważeniu przeciwnika. Liga w tym roku jest bardzo, bardzo wyrównana i z każdym można trzy punkty stracić i trzy punkty zyskać. I do każdego meczu przygotowujemy się tak samo, podchodzimy tak samo. Mieliśmy swoje i to niemałe problemy w tym tygodniu zdrowotne. Pozbieraliśmy się na ten, na ten mecz, no ale tak jak mówię, troszeczkę wyglądaliśmy tak, jak, jakbyśmy byli daleko od formy. Mówimy, mówię, gdzieś cały czas szukamy tego optymalnego ustawienia, tej optymalnej formy. Myślę, że, że do końca tej pierwszej rundy y, po prostu ta nasza gra będzie na tyle ustabilizowana, że będziemy przynajmniej u siebie y, wygrywać.
Kolejny mecz ligowy dwudziestego czwartego listopada. Stalowcy zmierzą się na wyjeździe z sąsiadem w tabeli, kolejnym rozczarowaniem tego sezonu Ślepskiem Suwałki.
To wszystko na dziś. Zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie już w środę dwudziestego pierwszego listopada. Do zobaczenia.